Tegoroczna zima była trudna nie tylko dla kierowców, pieszych, mieszkańców, ale i dla samorządów, które są zobowiązane do zimowego utrzymania dróg.
Myślę, że staraliśmy się naprawdę reagować bardzo szybko. Samochody jeździły, te, które mają zadanie odśnieżać i posypywać od drugiej w nocy, od trzeciej, od samego momentu, kiedy zaczynały się opady. Oczywiście to wszystko jest uzależnione od sytuacji danej. Są też przepisy, które jasno określają, jak droga ma być odśnieżana, że kiedy opady są trwające, to jakby nie powinno się wtedy, no chyba że jest jakaś nadzwyczajna sytuacja. Dopiero w tej najwyższej kategorii odśnieżania powiatowych dróg, które my mamy, to w zasadzie 4 godziny po ustaniu opadów powinna być droga przejezdna, co też nie znaczy, że powinna być czarna, bo niektórzy ludzie naprawdę dochodzą do takiego wniosku, kiedy do nas dzwonią, piszą, że no, droga nie była czarna, tak? No niestety jest to niemożliwe, żeby każdy odcinek drogi był czarny, ponieważ też przepisy się zmieniły dotyczące ochrony środowiska, dotyczące ilości, możliwości sypania soli na jezdnię.
Jak zaznacza starosta Piotr Chęciek, zimowe utrzymanie dróg kosztowało powiat dębicki w styczniu 600 tysięcy złotych, a w lutym 300 tysięcy złotych. 100 tysięcy zostanie przeznaczone na łatanie szkód, które na drogach wyrządziła zamarzająca woda. Teraz stopniały śnieg odsłonił dziury i rozerwany asfalt.
Jest nasz samochód, który na mokrej drodze taką masę asfaltową do tych dziur no, jakby wkłada i później to w jakiś sposób stara się wyrównać z asfaltem. To nie jest oczywiście coś, co na stałe się przyjmie, ale w tej chwili musimy wstępnie zabezpieczyć te największe dziury. Po pierwsze dlatego, żeby mieszkańcy nie uszkadzali samochodów, a po drugie dlatego, żeby nie postępowała degradacja. I kiedy będzie już wiosna, ciepło, normalna, powiedzmy pogoda, w której można już faktycznie no, w sposób taki bardziej odpowiedni te dziury łatać, to na pewno będą te dziury wycinane i będą już w sposób taki właściwy zatykane.
Starosta zapewnia, że wszystkie drogowe nierówności powstałe podczas tegorocznej zimy będą sukcesywnie łatane. Niestety zostały już wykorzystane wszystkie pieniądze z budżetu na zimę 2021, a przed nami jeszcze listopad i grudzień, które też mogą być śnieżne.